Co do tych poprzednich moich wykładów, to papież Franciszek mówi o sprowadzaniu i Amoris Laetitia i często mówi, prawda, ale on nie jezuita. <laughs> A co do Józefa, to każda gmina ma, albo prawie każda gmina ma to strategię pomocy rodzinie, ale nie wiem, czy w tych strategiach tam jest współpraca z Kościołem. Chyba nie ma właśnie. Dobra, przejdźmy do tematu. Po pierwsze, trudno we wstup. Trudno szukać w pismach kościelnych jakiegoś dokumentu, który byłby zatytułowany, nazwany Strategia Kościoła wobec rodziny. Jakby Kościół w ogóle nie zajmował się strategią rodziny, ale to nieprawda, bo jednak dokumentów w ostatnim czasie jest dużo. Wcześniej oczywiście rodziną zajmował się Kościół w sensie takim ogólnym, duszpasterskim i nie wyróżniając w sposób szczególny rodziny, ale dziś od 100 lat zajmuje się rodziną i począwszy tam od kolejnych papieży pojawiają się dokumenty właśnie, które zwracają uwagę na rodzinę. Kościół poświęca wiele sił właśnie utrzymaniu chrześcijańskiego modelu małżeństwa i rodziny. Pomimo sekularyzacji, indywidualizmu, Kościół sprzeciwia się wszelkim alternatywnym formom małżeństwa i rodziny i temu wszystkiemu, co godzi wartość życia oraz monogamicznego małżeństwa i rodziny. Dwie części wykładu są. Trochę słabo widać, no ale coś tam widać. Pierwsza część to jest doktrynalny fundament nauczania Kościoła o rodzinie. To jest taka część analityczna, która świadczy, że Kościół wydaje pewne dokumenty, których zajmuje się rodziną. No, ponieważ rodzina, mówimy, poddawana jest w tej chwili takiemu kryzysowi, to nadal instytucje małżeństwa i rodziny stanowią dla ludzi wartość nadrzędną i priorytetową, główna wartość. Tak potwierdzają to badania, nie tylko w Polsce socjologów, ale i na świecie, że większość Polaków pozostaje nadal tą podstawową wartością, ta rodzina jest podstawową wartością, która nadaje sens życiu. I dlatego też Kościół w sposób szczególny pochyla się nad tą rodziną i uważa, że trzeba podejmować pewne działania specjalistyczne, duszpasterskie na rzecz małżeństwa i rodziny. I to widzimy od papieży Leona XIII, Piusa IX, Pawła VI, Jana Pawła II, Benedykta XVI, Franciszka. Tu jest sporo tych dokumentów wydanych. Jeden z najważniejszych dokumentów to Jan Paweł II wydał Familiaris Consortio, to jest taki mały zbiór w 80 porad nauki i teoretycznej, i praktycznej na temat małżeństwa i rodziny. Takim kolejnym dokumentem ważnym wydanym przez Jana Pawła II to jest Karta Praw Rodziny. No i oczywiście papież Franciszek też rozpoczął swój pontyfikat od synodów poświęconych rodzinie i dokumentu Amoris Laetitia. Jeżeli chodzi o Polskę, bo to Kościół ogólny, to Kościół polski po II wojnie światowej też zauważył potrzebę pomocy rodzinie. Nie wiem, jak to było przed wojną, raczej słabo się zajmowano rodziną, ale tu wielka rola kardynała Stefana Wyszyńskiego i takiej inicjatywy podjętej przez kardynała Wyszyńskiego, to jest Wielka Nowenna. No. Nie chcę przerzucić, coś tu się wyszło. Teraz może. Następny. O dobrze, tak to Polska. Kardynał Wyszyński, Wielka Nowenna. I dzięki temu programowi Wielkiej Nowenny 9 lat, 1956-1966, 1966 to jest data 1000 lat chrztu Polski, prawda? To jest taka wielka nowenna właśnie. I dzięki temu programowi duża liczba rodzin potrafiła obronić się przed indoktrynacją ideologiczną i no, stała się ta nowenna twórczym nośnikiem kultury i zakorzenionej tradycji katolickiej. No i oczywiście w okresie panowania komunistycznego trudno było planować jakieś działania duszpasterskie wieloletnie, ale Kościół wydawał pewne takie dokumenty i pewne cykle duszpasterskie poświęcone rodzinie. Tam rodzina ewangelizacja, rodzina kościołem domowym, ewangelizacja środowiska przez rodzinę, takie różne tytuły. Tu można wyliczyć niektórych takich obrońców rodziny, wielkie autorytety. To kardynał Wojtyła, Kazimierz Majdański, założyciel Instytutu Studiów nad Rodziną, Wilhelm Pluta, taki biskup, oraz biskup Stanisław Stefanek, dyrektor naszego instytutu, już nie żyją, wszyscy już nie żyją. Więc biskupi polscy rozwijali tak zwany program antropologiczny pomocy rodzinie. Tak to się nazywa, na podstawie nauczania Soboru Watykańskiego II, No potem po latach 90. Zwołano polski synod plenarny, drugi synod plenarny i tam też zajmowano się rodziną, wydano odpowiednie dokumenty, episkopat wydał też taki dokument. Może tu tak wszystkiego nie będę omawiał, bo to szkoda czasu. Przejdźmy do postulatów duszpasterskich, czyli druga część. Postulaty duszpasterskie. To najpierw jest doktryna, Kościół pokazuje jak to naukę o rodzinie. Tu zresztą pierwszy wykład był o tej nauce, więc ja to profesora z Włoch, prawda? I no, po mnie Csontos Laszlo będzie mówił jeszcze o tym duszpasterstwie rodzin, tak też ogólnie. Więc postulaty duszpasterskie. Czym się tutaj zajmujemy? No, pewnymi konkretnymi działaniami pastoralnymi. Coś Kościół proponuje. Zazwyczaj łączy się to z duszpasterstwem rodzin. Ale nie tylko duszpasterstwo rodzin, bo w Kościele są jeszcze inne instytucje, takie jak Caritas czy media katolickie, one też zajmują się rodziną. No, jeżeli chodzi o samą górę Watykan, to tam powołana została przez papieża Jana Pawła II w 1981 roku papieska Rada do Spraw Rodziny. Chyba zdejmę maskę, bo się uduszę. Ale papież Franciszek ją <laughs> może nie zlikwidował, ale wcielił do dykasterii do spraw świeckich, rodziny i życia. No i rada ta zajmowała się takimi sprawami jak teologią, katechezą rodziny, duchowością małżeńską rodziną, prawami rodziny, prawami dziecka, formacją świeckich, kursami przedmałżeńskimi, organizacją światowych spotkań rodzin i inspirowała podobne działania w poszczególnych krajach, w poszczególnych episkopatach. Jeżeli chodzi o Polskę, no to oczywiście Rada istnieje, została powołana taka Rada Episkopatu Polski do spraw rodziny. Ona już w 1965 roku została powołana. Taki Krajowy Ośrodek Duszpasterstwa Rodzin. Istnieje też przy episkopacie. No oczywiście Rada składa się z biskupów, z duchownych, świeckich, występuje z memoriałami. No tam raz do roku się spotyka ta rada, to więc oddziaływanie jest takie bardzo ogólne, ale jednym z najważniejszych dokumentów tej rady jest Dyrektorium Duszpasterstwa Rodzin. Więc jest też taki dokument bardzo poważny. No, takim organem wykonawczym episkopatu jest Krajowy Ośrodek Duszpasterstwa Rodzin, kierowany przez Krajowego Duszpasterza Rodzin, który też informuje, animuje, koordynuje pracę w zakresie pomocy rodzinie.
No oczywiście ta pomoc Kościoła jest w ramach duszpasterstwa ogólnego, jak już mówiłem, ale też właśnie, o, kończymy, dobra, lecimy tak. Więc tutaj takimi ważnymi tematami, sektorami tej pomocy to jest troska o życie, bardzo ważny temat, troska o obronę poczętych dzieci, sprzeciwianie się aborcji, Dzień Życia, taki Narodowy Dzień Życia, 24 marca, takie okna życia są, no właśnie, ale także zajmuje się nie tylko początkiem, ale także końcem życia, więc taki ruch hospicyjny kościelny i hospicja, które powstały z inicjatywy Kościoła, to też hospicja domowe, opiekunowie właśnie osób starszych. Kolejny to jest przygotowanie do życia rodzinnego, o czym tu mówił ksiądz Józef, a więc kursy przedmałżeńskie, no przede wszystkim na tym się zajmuje, ale także pewne programy wychowawcze w szkole właśnie. No i także poradnie rodzinne, tak jeszcze są poradnie rodzinne, mają kilkudziesięcioletnią historię, jedną z pierwszych powołał kardynał Wojtyła w Krakowie. Takie poradnie rodzinne to są poradnie ogólne i są poradnie specjalistyczne, tak jak poradnia Arka w Tarnowie, o której też mówił ksiądz Józef. Ale są także inne takie instytucje, jak na przykład Katolicki Ośrodek Adopcyjno-Opiekuńczy. Dużo czasu w tych poradniach poświęca się takiemu tematowi promocji naturalnych metod planowania rodziny. Oto. To jest jeden z głównych, najważniejszych tematów i to najlepiej wychodzi, te właśnie naturalne planowanie rodziny. Potem mamy o duchowym wymiarze poradnictwa, to chyba ktoś tam więcej powie, więc tu mamy takie różne, no, to przede wszystkim pomoc poprzez sakramenty, szczególnie poprzez spowiedź, proponowanie właśnie kościoła domowego. Taka jest książka promowana jak rytuał rodzinny, świętowanie w rodzinie, więc takie różne pomoce są wydawane. No i jest jeszcze w Polsce taki zwyczaj kolendy. Księża odwiedzają w okresie Bożego Narodzenia, albo organizowanie pielgrzymek na przykład rodzinnych. No i jeszcze tu została pomoc w sytuacjach trudnych, więc kiedy trzeba do specjalistów kierować właśnie z powodów konfliktów, uzależnienia od narkotyku, od alkoholów, czy pomocą dla osób w starszym wieku. No ale także jest pomoc w sytuacjach nieprawidłowych właśnie po rozwodach, w związkach bez ślubu, w związkach homoseksualnych. Tu też jakieś duszpasterstwo jest promowane. Może w dużych miastach jest promowane takie właśnie też duszpasterstwo. No i są ruchy prorodzinne. Dużo tych ruchów jest to ruchy obrony życia, Federacja Ruchów Obrony Życia, Stowarzyszenia Rodzin Katolickich i takie nowe wspólnoty, które się tu przeszczepiły do Polski, jak Droga Neokatechumenalna, BNF, spotkania małżeńskie, przymierze małżeńskie. Tak. Więc widzimy, że ta strategia Kościoła jest taka dwojaka, raz jest taka teoretyczna, analityczna i jest też taka część praktyczna. Tu w zarysie przedstawiona, można by napisać dużą książkę na temat tego, co Kościół robi w sprawach rodziny. Szkoda tylko, że za słabo współpracuje może z państwem czy z samorządami. Tak teoretycznie współpracuje czy postuluje coś, ale ta współpraca nie jest aż taka duża. No, jednak finansuje, na przykład nasz wydział finansuje studiów nad rodziną, więc coś tam robi to państwo. Nie możemy powiedzieć, że nie robi. Dobra. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za pozorność.